No, mój gangu. Jestem trochę zmęczony po tym całym dniu roboty, gryzieniu listonosza i tego włochatego psa, więc idę sobie spać. Eee, gdzie ja jestem? Co to jest za miejsce? Ej. Czemu ja jestem kotem? Dlaczego ja jestem kotem? Co się tu stało? Nie, ja chcę być psem, nie lubię być kotem. Możesz nie. Może są też pozytywy tego. Miau. Jeju! Zostaw mnie, ty babcio jedna. Ale brzydką ma twarz. Kto robił te twarze w ogóle wam? Miau, miau, miau. Będę się wami bił, miau, miau. Ała, nie bije się ko... Ledwo co żyję od tych złych pani. Uciekam gdzieś. Nie wiem gdzie. Kompletnie jakiś inny świat. Nie poznaję tej okolicy kompletnie. Uciekam. Ła! Uuu, woda. Mm, mm, mm. Słona! To nie dziwię się, tu jest morze. Gdzie ja jestem? W jakimś cuchnącym miejscu. Po prostu sobie wszedłem ulicą i nagle wleciałem do jakiejś dziury. Jestem tutaj. Nie wiem, jak to się stało. Muszę znaleźć stąd wyjście jakoś. Ale jak to nie wiem. Nie wiem kompletnie. W ogóle co się stało? Krokodyl. Bdziab, bdziab. Cześć. Ała! Nie bij mnie. Będę cię bił. Nie bije się kotka. Uuu, ale nawet wypożyczyłem dom na kilka lat. Po prostu rzuciło się pana, który miał tego y, tutaj. Wrzuciło się ze schodów i wziąłem klucze i mam takie fajne mieszkanko. Piękne jest. Taki jest biznes pośród kotów.
O, śniło mi się, że miałem jakąś bogatą willę. Ach, to by był cud, a tak naprawdę mieszkam w jakimś dziwnym miasteczku dla bezdomnych kotków. Ech, wszystko tu śmierdzi, totalnie opuszczone jest. Jak nie wiem co. Niektórzy ludzie sobie budują garaże. No proszę bardzo, niektórzy ludzie sobie robią garaże na piętrze. Brzydko tutaj jest. Po prostu brzydko. I tutaj. Na razie to tutaj, tutaj mam taki domek. Z gazet sobie ulepiłem tutaj. Jak pada, to tutaj się chowam i tak wygląda moje życie. Miałem dziwną sytuację. Idę sobie spacerkiem, a tu nagle jakiś byk. Pano byczku. E! Pomocy! Jakiś chory byk mnie tu goni. Ła! Nie! Ty głupi byczku. Nie goni się kotków.
No dzień dobry koty, co tutaj mieszkają ze mną. Jak wam mija dzień? Chyba dobrze, nie? Bo mi ktoś tak średnio. Wam powiem. Bardzo średnio.